Siemanko, tu Zborekk. Ostatnio nagrałem dla was filmik, jak zacząć grę One Punch Man Road to Hero i dzisiaj postanowiłem nagrać wam drugi odcinek dla ludzi, którzy może mają jakieś problemy z językiem angielskim, a tam wiecie, tekst po angielsku, wszystko, także pokażę wam, co i jak się dzieje w tym jakby grze, która jest połączona z anime i od początku na nowym koncie przedstawię wam wszystko, wytłumaczę i zobaczymy, jak to wygląda na nowym koncie.
What the fox say?
Już stworzyliśmy konto, odpalamy gierkę i od razu zobaczycie, jak to wygląda. Na początku bodajże jest wprowadzenie filmikiem. Każdy filmik możemy skipować, wiadomo. Mogę wam tłumaczyć na taki polski profesjonalny, jaki w sumie jest, idealnie pasuje do tego anime. Bo wiecie, tu jest taka siedziba tych jakby tam, którzy zajmują się wszystkimi bohaterami, którzy wysyłają tych bohaterów, kiedy coś się dzieje na poszczególnych miastach i oni widzą, że ten zły tam, którego widzieliśmy, przyszedł i wysłał dwóch bohaterów teraz. I to jest tryb walki już pokazany, ale teraz na razie w sumie nic nie robimy, tylko widzimy, jak to wygląda. To jest takie wprowadzenie, wiecie. Tych dwóch to jest tak naprawdę my, jeden jest zły, przegraliśmy walkę. I oczywiście nasz bohater, czyli Saitama, One Punch Man, innymi słowy, ogląda sobie telewizję i sobie myśli, okej, no to jak oni nie umieją go pokonać, to ja sobie polecę. Tutaj od razu widzimy jego szybkość <laughs> i nie tylko. I tutaj jest super wytłumaczenie, co to jest za zły. On się nazywa Vacuum Man i na prosty polski ludzie stworzyli go ze śmieci. <laughs> Z zanieczyszczeń, innymi słowy. I on mówi właśnie, że powstał zanieczyszczeń i po prostu teraz chce jakby się zemścić, że ludzie, wiecie, nie dbają o środowisko itp. I Saitama jako, innymi słowy właśnie One Punch Man, zniszczył go na strzała. <laughs> I niestety się załamuje, bo anime właśnie polega na tym, że One Punch Man przez wszystkie odcinki stara się sprzeciwić, znaczy szuka przeciwnika, który po prostu będzie godnym i będzie jakakolwiek walka pomiędzy nimi, bo No. Po prostu wszystkich ściąga na hita. <laughs> No i tutaj mamy główne menu, jakby główny screen, wprowadzenie jest, od razu dostajemy pierwszą postać, czyli Mumen Ridera. W anime jest to bardzo, <laughs> bardzo taka jakby, to jest jeden z najbardziej walczących bohaterów, który wcale nie jest jakiś niesamowity w porównaniu do innych, ale po prostu ma wolę walki i nieważne co, on zawsze walczył, także zawsze miałem szacunek do Mumen Ridera. No i tutaj każą już nam atakować, żeby pokazać nam, o co chodzi. Wybieramy sobie postać w lewym dolnym rogu, atakujemy na razie po prostu, żeby pokazać, na czym to polega, tryb walki jak wygląda, nie? Tam wytłumaczę wam zaraz więcej. No i atakując, jak i otrzymując obrażenia, tak jak tłumaczyłem tam w odcinku, ale pokazuję teraz od nowa, ładujemy Rage'a <laughs> i kiedy naładujemy na ten żółty pasek do fulla, nasza postać otrzymuje super umiejętność i wtedy możemy ją użyć. I w zależności jaki bohater, taka super umiejętność. Justice Crush ma Mumen Rider, atakuje rowerem, buffuje swoich kompanów i ogólnie to ma duże obrażenia też. I od razu dostaliśmy następną postać. To jest takie wprowadzenie, więc dostaniemy teraz parę postaci. To nie jest tak, że będziemy co jakiś czas dostawać postacie, bo później jest to coraz trudniejsze, ale zobaczycie. Staliśmy Little Stuff Lily bodajże? Lily? Dobrze mówię? No zaraz zobaczymy. Od razu ją nam każą przetestować po to, żeby pokazać inny tryb walki, a jakby inny tryb ataku. Teraz zobaczycie, że jej super atak atakuje wszystkich z przodu. Jakby ten pierwszy rząd taki. Biliśmy od razu drugi level. Za każdą wygraną walkę otrzymujemy surowce, wiecie, kasę i tam expa, żeby buffować naszych bohaterów. Tu nam pokazują od razu objectives, czyli codzienne zadania. Każą nam iść do milestone, czy to są takie zadania dłuższe, cięższe do zrobienia, ale są lepsze nagrody za to. Jak widzicie, tutaj dostaliśmy od razu trzecią postać, Snika. Od razu nam będą kazać go, wylewelować od razu. Wiecie, macie, jeszcze wam raz pokażę, a nie pokażę. Klikacie bohaterów i to macie do wyboru. Możecie ich upgrade'ować tutaj. Zupgrade'ujemy sobie go Quick Equip dałem, żeby założył tam co mamy, najlepszy ekwipunek. No tak na szybko nam każą to zrobić. Na razie nie można za bardzo klikać reszty, wiecie jak to jest w tych samouczkach jakby. I teraz pokazują, o co chodzi z Saitamą i Genosem, których tu widzicie. Ich będziecie widzieć zawsze w tym głównym menu, czyli tak jakby w story modzie. I Saitama razem z Genosem przez 24 na dobę podróżują w naszym jakby miasteczku i walczą dla nas, zdobywając surowce. Taka jest ich rola główna, <laughs> jak tu zobaczycie. Dobra, przejdziemy do następnej walki, a zaraz zobaczycie, o co chodzi z Saitamą i z Genosem. Tutaj nam każą Sneaka dać. Jak widzicie, możemy go manipulować tymi postaciami, możemy go dać wszędzie. Teraz nie, ale możemy go dać na 9 tych różnych tych platform. Jak widzicie, też przy każdym z tych bohaterów jest 1, 2 i 3, takie rzymskie, i te postacie z taką kolejnością będą atakować. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda całościowo. A teraz nam kazali dać Sneaka ze względu na to, że jego super atak to atakowanie wszystkich do przodu, czyli całą kolumnę jakby. Widzicie, całą kolumnę zaatakował, zniszczył i na tym to polega. No i teraz widzicie, chwila minęła, Saitama sobie biegnie, biegnie, Genos jako jego uczeń z plecaczkiem za nim zbiera te wszystkie surowce i możemy wziąć, sklejmować wszystko i to jest tak zwany patrol. I ten patrol proponuję wam zbierać co jakieś <laughs> dwa tygodnie, tak, co 12 godzin, ponieważ wtedy dostajemy jakby najwięcej tego i jakby to się tak kumuluje najlepiej. Ja tam zbieram ponad 12 godzin, z czasem wam się to więcej będzie mogło kumulować, bo po 12 i dalszych godzinach też później będzie stawać to. Dlatego najlepiej wejść to te 12 godzin, od razu notyfikacja w grze wam przypomni, jeśli was nie będzie. Także polecam wam jak najlepiej to zrobić. Zaatakujemy sobie następny stage. <clears throat> Także na początek polecam wam ulepszać jak się da te postacie, bo z czasem i tak tu jest tryb walki tak fajnie zrobiony i tryb gry, że nieważne jak bardzo ulepszycie te postacie, później za tam drobne 20 diamentów, które co chwilę dostajecie, możecie po prostu zresetować te postacie do zera i automatycznie dostajecie wszystko, co na nie wydaliście. Każdy exp, każdą kasę, dlatego nic nie tracicie.
No, od razu sobie zadanka tu możemy sklejmować. Te zadanka nie są trudne, dniowe. Zajmie wam to około, nie wiem, od 10 do kilkunastu minut, jak już ogarniecie co i jak. A z tych skrzynek co jakiś czas możecie sklejmować naprawdę super rzeczy za zrobienie wszystkich. No nie wszystkich w sumie, bo tutaj jak wszystkie zrobicie, będziecie mieć tych punktów więcej niż 100. Sklejmujecie, to możecie mieć rekrutację jednego bohatera. Czy to dużo? Może nie, ale z czasem zdobywacie więcej tych rekrutacji i też możecie rekrutować z przyjaciół jakby za serduszkę. Dlatego od razu polecam też wam, jak będziecie tylko mogli, jak najwięcej przyjaciół sobie dodać i zgarnąć te serduszka. Każą nam atakować. My sobie może ulepszymy na któryś level te postacie, żebyśmy byli silniejsi. Ulepszanie nie jest jakieś skomplikowane, dopiero co jakiś level, jak tutaj wam dla przykładu dam, albo od razu zobaczymy. Weźmiemy sobie Mumen Ridera. O, i co któryś leveli, co jakiś level jakby zwiększanie jest skilla i wtedy potrzebujemy dodatkowo tych fioletowych kryształów. Dlatego sobie ulepszymy i wtedy on jakby odblokowuje albo zarówno nowego skilla, w zależności od postaci, albo ulepszenie tego skilla. I te fioletowe postacie polecam wam, fioletowe postacie, fioletowe diamenty, czy jak to nazwać, kryształy, jak będą w shopie, czy gdzieś później odblokujecie, warto je kupować, ponieważ mało ich dropi, a im więcej postaci będziecie dostawać, tym więcej będziecie musieli wydawać na ulepszanie ich i wtedy może wam zabraknąć. Także polecam. Każą nam atakować dalej, dlatego zaatakujemy, ale najpierw powiem wam, co tu się dzieje jeszcze w głównym menu. Jak widzicie, jest event i event teraz jest taki główny bardziej dla może zaawansowanych graczy albo dla tych, którzy grają dłużej. Nie zrobicie go już, bo już się kończy. Coś tam możecie zgarnąć z dołu za te tikety jakby, które zdobywacie codziennie. Dlatego polecam. Ale z tego co widzę, jest taki coś jak Starter Mission plus 7 Day Gifts. I to się pojawia, kiedy właśnie macie nowe konto. I ja myślałem, że tego nie było, ale teraz widzę, że to jest. Dlatego warto sobie to sklejmować raz dziennie, przyjść, wziąć sobie. Dzisiaj mamy 500 kryształków. Jutro dostaniecie Genosa, który jest mega postacią. Siódmego dnia dostaniecie Speed Sound Sonica, który jest jeszcze lepszą postacią. I obydwie postacie polecam ulepszać jak tylko się da. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o postaciach, to zawsze możecie kliknąć u mnie na kanale. Robiłem filmik o postaciach, które są najlepsze, także polecam.
I w Starter Mission też mamy misję i tutaj nagrody są też bardzo spoko dla początkujących. One nie są trudne, z czasem może z każdego dnia nam się odblokują jakieś tam pewnie trudniejsze, ale to naprawdę nie jest jakimś wysiłkiem, dlatego warto to zrobić. Chcę odblokować miasto, żeby wam pokazać więcej. Musimy przejść stage 1.9, co nam chwilę zajmie, ale jeszcze mamy tutaj inventory, czyli nasz plecaczek. Często będziemy zdobywać właśnie takie coś jak tutaj a tiny amount of cash, czyli trochę kasy, albo trochę kryształów, albo czegoś. I często na tych właśnie itemkach będzie widoczna ilość godzin, jakby czasu. I to po prostu zawsze możecie używać, bo to jest jakby, to tak jakbyście dostali kasę, ale nie od razu do ręki, tylko w takim itemku i musicie go odpakować. Więc to jest po prostu takie, nie wiem, mogli od razu dodawać, ale jednak chyba wymagają to od gracza, dlatego zawsze możecie sobie to wszystko używać tutaj. Będzie się wam w sumie świecić. Bo jak widzicie, gra fajnie jest skonstruowana i tam co możecie coś zrobić, tam jest taki czerwony punkcik. Także widzicie, ja w zadaniach mogę pewnie sklejmować sobie, o, w milestone mogę sobie sklejmować tutaj rzeczy. Jak to sobie sklejmuję, to już kółeczka nie ma, nie? No. Przyjaciół możecie sobie dodawać, to jest bardzo szybki. Okej, widzę, że na razie nie mogę, a mogę. Wiecie, na początku dodajecie wszystkich, jakich się da, później na przykład jak ktoś jest AFK, wiecie, kogoś nie ma kilka dni, no to warto go sobie usunąć i dodać nowych przyjaciół, żeby mieć jak najwięcej serduszek, bo za serduszka są summony. Także to by było to. I żeby odblokować miasto, w którym się dzieje jeszcze więcej, przejdę stage 1 do 9, to chwilę mi zajmie, więc zaraz do Was wracam.
A few moments later.
No, wracamy, robimy już stage 1.9, który jest ostatni na naszej mapie. W międzyczasie otrzymaliśmy następną postać, to jest następna postać w sumie z misji, także jakby te cztery postacie, które tutaj widzicie, wy też będziecie mieć te postacie. No one są, wiecie, to są takie, bo wiecie, są trzy rodzaje postaci jakby common, czyli to takie słabe, których nie używamy, rare, które używamy w sumie w momencie, kiedy nie mamy jeszcze elite postaci. No, niektórzy używają niektóre rare postacie, czyli te rzadkie, które, ale one nie są jakieś takie, wiecie, no nie są tak dobre według mnie. I te elite postacie tak naprawdę są najlepsze. Biliśmy od razu level 6, stage przeszliśmy. To prawdopodobnie będzie filmik.
O braciach. To są bracia, jeden brat jest naukowcem, drugi był strongmanem i chciał być bardzo silny, więc naukowiec, jego brat, wymyślił dla niego jakiś eliksir i widzicie, jaki wysoki jest i silny. I w sumie tutaj nie ma takiego pokazania wielkiego, ale on jest bardzo wielki jak miasto prawie. No i on tam w anime właśnie zabił swojego brata, bo jest głupi i po prostu nie trafił. A Saitama... Jak to Saitama? <laughs> Jednym punchem go pokonał. <laughs> Taki będzie chyba zawsze morał <laughs> z tych filmików i z tych opowieści. I pokonując ostatni chapter z naszego story, jak widzicie też na mapie tutaj po kolei tam przechodzicie, jest takie coś jak next chapter. I co oznacza next chapter? Innymi słowy, next chapter też oznacza następny odcinek, bo nie tylko jakby następna mapa, ale następny odcinek, ponieważ jest to tak fajnie skonstruowane, że jakby jedna mapka, jedno story w grze, to jeden odcinek z anime. Także fani bardzo mogą się poczuć z tym, tak wiecie, dobrze, a dla tych, którzy nie oglądali anime, też mogą poczuć się jakby jak w anime, nie? Dlatego fajnie jest to skonstruowane. Odblokowaliśmy od razu miasto. Przejdziemy sobie do miasteczka. I tu jest bardzo też dużo nowych budynków, na których <laughs> zaraz wam wszystko wytłumaczę. Oni nam każą zrekrutować postać. Z tego co wiem, otrzymamy chyba elitę już. Tak. <laughs> To jest pierwsza elita, jaką dostaniemy. I to jest Genos właśnie. Genos, super postać, tak jak mówiłem. Dodatkowo, nie wiem czy... Tak, oprócz tego Genosa w pierwszych 10 drawach mamy kolejną elitę. Mam nadzieję, że to będzie coś kozackiego dla każdego z was. Odblokując Genosa, każę atakować, czy ja mogę go chociaż ulepszyć? Mogę go ulepszyć? Ulepszymy go sobie, damy sobie mu. Od razu bijemy mu tam któryś level. Genos wymiata, dlatego ulepszę go jak tylko mogę. Już nie mamy kryształków. Zaatakujemy sobie. Wymienimy go za może Jeta. I Genos co robi? Genos jest bardzo dobrym support. Aha, no tak, możemy 5 postaci mieć, zapomniałem o tym. I wiecie, i właśnie, o tym już szybko powiem wam. To jest walka, znaczy przygotowanie do walki i mamy 9 miejsc do wybrania.
I w zależności z czasem poznacie każdą postać, co robi i na przykład wiedząc, że na przykład w drugiej drużynie byłby Genos albo ten Sneak, akurat użyją ich tak samo i oni ich super umiejętność atakuje wszystkich w kolumnie przed siebie. Dlatego na przykład wiedząc o tym, że Genos jest w drugiej drużynie, czyli we wrogiej drużynie, moglibyśmy tam dać albo jedną postać, żeby, wiecie, jak naładuje super umiejętność, żeby nam nie ściął trzech, bo damy sobie trzech po kolei, tak jak teraz na przykład byśmy dali. Załóżmy, że tak, ten goryl, który tam jest, jest Genosem, więc no większe prawdopodobieństwo jest, że stracimy więcej postaci, dlatego nie opłaca się tak dawać. Dlatego warto jak najszybciej poznać postacie, poznać ich skille, co robią i dzięki temu możemy tworzyć taktykę. Teraz ta taktyka nie ma dużego znaczenia. Nasza Staff Lily zaatakuje wszystkich trzech, jak naładuje super skilla. Więc dlatego w sumie możemy ją dać tu, ponieważ zaatakuje ją dwóch bohaterów. Tak myślę, bo najczęściej, w zależności też od jakichś skilli tam mają, czy w pasywce, atakują postać przed sobą, nie? I tak jak mówiłem, każda z tych postaci jest ponumerowana, więc jak nie wiecie nawet w jakiej kolejności te postacie są, to tutaj jest pokazane 1, 2, 3, 4 i 5 nasz Jet Guy prawdopodobnie. I zawsze możecie sobie ich ułożyć jak tylko chcecie, w zależności w jakiej kolejności chcecie i jak skontrować przeciwnika. To trochę potrwa, jak zanim ogarniecie. Ja czasem mam też problem na przykład przejść tam, damy sobie atak któryś stage i staram się na różne sposoby, różne teamy stworzyć, dlatego to nie jest też czasem takie proste, nie? Genos od któregoś levela jest bardzo dobry, bufuje swoich kompanów i właśnie super atakiem laseruje wszystkich w kolumnie i dodatkowo coś tam wzmacnia, już nie pamiętam za bardzo, warto sobie przeczytać o każdej postaci. Teraz przejdziemy do postaci, też wam coś pokażę. Tutaj ulepszyłem te postacie już na wyższe levele w sumie, na które tam mogę, żeby były silniejsze, żeby to szybciej szło. Wy też będziecie to robić, bo jednak będziecie zmuszeni, żeby przechodzić następne poziomy. <laughs> Wygraliśmy w Characters, czyli w postaciach. Macie też takie coś jak album. Jest album tutaj <laughs> w rogu. I za każdą nową postać, jaką otrzymacie, możecie sobie zebrać 100 dodatkowych kryształków. To nie jest jakoś wiele, jednak za każdą postać zebraną to się trochę uzbiera. Ja sobie tutaj zbierę prawdopodobnie dodatkowych 500 kryształów za każdą postać, którą otrzymałem.
Dlatego to też zawsze jest spoko. Tutaj mi się świeci na przykład Mumen Rider ze względu na to, że możemy mu dać buciki. Wiecie, no zawsze ta kropeczka, nie wiecie co robić, zawsze ta kropeczka wam pokazuje, że możecie coś robić. Koło ataku macie też Instant Patrol. To jest takie coś, że tutaj jak klikniecie, to jest, że ten patrol, dostajecie dodatkowy patrol za tutaj jest 120 minut. Później dostaniecie też dodatkowy patrol za jeszcze więcej czasu i jeszcze więcej czasu. Dlatego to oprócz tego patrolu, który zbierzecie, którego ja proponowałem zbierać co 12 godzin, tutaj możecie sobie zebrać jeszcze więcej tego. O, tu mamy już drugi odblokowany, to sobie zbierzemy jeszcze więcej. I szybkie pokazanie, o co chodzi w mieście. Po kolei będziecie odblokować każdą lokację. O, pokażę wam myszką łatwo. Przy rekrutacji rekrutujecie bohaterów. W sumie w to proponuję wam inwestować te kryształy niebieskie, które zdobywamy. Po kolei. W turnamencie odblokujecie walkę z przeciwnikami, czyli z innymi graczami. Zobaczcie, jak to wygląda z czasem. Misje. Kiedy są misje odblokowane? No dopiero przy trzecim jakby odcinku. Misje to są takie dodatkowe zbieranie expa to jest po prostu. Wysyłacie tam swoich bohaterów i po paru godzinach otrzymujecie surowce. Nic, nic trudnego. Gildia jak wam się odblokuje, proponuję dojść do takiej, w której jest dużo ludzi, ze względu na to, że przy ataku, im większej ilości ataku odblokowuje się jakby drugi tam boss i po prostu więcej będziecie dostawać surowców za atakowanie tego bossa. Tego bossa nie chodzi o to, żeby go zniszczyć, ale o to, żeby zadać mu jak największy damage. Także tam będziecie dawać jak najlepszych swoich bohaterów i zobaczycie, jak to działa. Road to be Strong, mam osobny o tym odcinek, polecam zobaczyć, jak już odblokujecie. Road to be Strong się odblokowuje przy 2.4, czyli w sumie zaraz moglibyśmy to odblokować. To jest bardzo fajny tryb, w którym dostaniecie dużo surowców, dostaniecie dużo tokenów, które bardzo Wam się przydadzą w mailu, którego mogę kliknąć, ale w którym jeszcze nie mamy tego tutaj po prawej pokazania. Tu będzie pisać Road to be Strong Store czy coś takiego. I tam będziecie mogli sobie kupować elite postacie, co jest bardzo przydatne, ponieważ będziecie mogli od razu wybrać, jakie postacie chcecie, które będą tutaj w rotacji. No i w sklepie ogólnie możemy sobie kupować takie rzeczy jak właśnie shardy, czyli 60 shardów niebieskich czy 60 elite shardów. Możecie po prostu losowego bohatera jakby odblokować, nie?
No i to są różne rzeczy. Ja polecam wam zbierać na te shardy elitę i w tych, tu będzie tą górną jakby, wiecie, te górne itemki tutaj, to są te najlepsze. I to będą zarówno te fioletowe klejnoty i w nie inwestujcie, jak i w fioletowe shardy, które odblokują się wam, myślę, później. Ja tylko w to inwestuję i to się opłaca jak najbardziej. Oprócz maila mamy jeszcze Extreme Trial. To jest najlepiej bym porównał do Summoner's War albo do SAO, jeśli ktoś oglądał Sword Art Online. Czyli to jest takie przejście od poziomu pierwszego wzwyż. Wiem, że to nie jest od 1 do 100, tylko jeszcze wyżej, ale też nie jest to takie proste. I tam dodatkowe są kryształy, dodatkowe surowce do zebrania. Wiecie, tu jest trochę do roboty, także z czasem odblokujecie każdą rzecz, zobaczycie, że jest dużo do roboty w tej gierce i jest fajne granie. I jeszcze mamy Odyseję. Zmienili tą Odyseję, kiedyś to była przygoda po prostu, ale teraz w tej Odysei jest przygoda. Jeszcze takie coś podobne jak do Road to be Strong. To jest takie przechodzenie takich jakby labiryntów, coś w tym stylu. I tam też zdobędziecie bardzo fajne rzeczy, także z czasem polecam. Każą nam wrócić do miasta, nie wiem czemu, ale no. Jeszcze mamy, o, dla początkujących się nam blokował po lewej starter training. I to po kolei możemy przechodzić różne rzeczy. To mam, o, i tutaj idealnie wam pokazują counter. Jaki counter najlepszy? Tutaj w rogu macie taką ikonkę i możecie sobie ją kliknąć. I wam pokazuje, co kontruje co. Mamy 4 rodzaje, nie? I tutaj jak mamy pana cybernetyka, że tak nazwę, to kontruje go jakby Psychic, czyli weźmiemy sobie ją, prawdopodobnie ją pokonamy tego pana. Przynajmniej tak powinno być według mnie. <laughs> Jeśli nie, to się mylę. Ale po prostu te postacie, które kontrują, zadają więcej obrażeń i jak widzicie, pokonaliśmy. To jest bardzo fajny trening. Jak tylko go odblokujecie, polecam zobaczyć. Tu macie wszystko fajnie właśnie wytłumaczone, oprócz tego, co ja wam pokazałem. Dlatego polecam. No i to by było moje nowe konto. Wszystko dla początkujących. Jeśli macie jakieś pytanka, pytajcie, piszcie w komentarzach. No i zapraszam do gierki. Także trzymajcie się. Do następnego.
Ba-ba-dum.